Nie żałuję absolutnie tego, że kupiłem właśnie ten telefon. Właśnie dzięki temu filmowi na M G S M. Bardzo, bardzo polecam właśnie ten portal.
Witajcie moi drodzy, wciąż tu jestem, Adam Łukowski, kanał M G S M kropka P L, a dzisiaj o tym telefonie to Zenfone Zoom S, jak widzimy. Nie jest to najnowszy model w ofercie Asusa. W momencie premiery jakoś dziwnie mi umknął, ale później parokrotnie spotkałem się z pewnym artystą fotografikiem, y, znanym szerzej jako Oderwany. I on właśnie zwrócił moją uwagę na ten model. Postanowiłem wypróbować, co Zenfone Zoom S jest wart. I wiecie co? Kurczę, jakoś dziwnie polubiłem ten telefon.
Bardzo często wchodzę na stronę M G S M. Jest to bardzo fajny portal i ten pan, który to właśnie prowadzi, świetnie właśnie, bardzo zna się na rzeczy, jest, można powiedzieć, specjalistą w, w tym, co robi. Natomiast ja tutaj to oceniam jako zwykły taki użytkownik, yy, i który po prostu potrzebuje telefonu, żeby z niego korzystać, robić zdjęcia i tak dalej. I niestety, ale większość tych portali typu Zilla, G S M, nie dowiedziałem się z nich, niestety nie dowiedziałem się, się z nich takich podstawowych kwestii, podstawowych kwestii, które zostały po prostu przytoczone, tylko jeśli chodzi o parametry, a nic więcej się nie dowiedziałem, nic mnie nie przekonało do tego, żeby kupić tego Asusa. Jedynie film od tego właśnie człowieka, tego pana, który prowadzi ten portal M G S M, gdzie można porównać sobie różne modele telefonów. Tylko ze względu na jego tutaj opinię i recenzję tego Asusa zdecydowałem się na zakup tego telefonu. I tu właśnie chciałem pokazać ten pokrowiec, który kupiłem z Mobil, Mobil coś tam, już nie pamiętam. Taki, ja oczywiście bym go nie kupił, ale to no, moja mama wybrała sobie taki kolor z magnetycznym uchwytem i <clears throat> Mobiwear. Bardzo wysokiej jakości są to, y, te pokrowce. Trochę kosztują, pięćdziesiąt dziewięć złotych za coś takiego. To jest na polskie warunki oczywiście, to jest dużo, bo to jest zawsze kwestia tego, mm, <clears throat> ile się zarabia i czy się zarabia w ogóle. Więc to jest sporo, sporo, ale, ale warto go kupić, ponieważ tani pokrowiec rozwali nam się już za pół roku. Natomiast ten tutaj widać, że jest dopasowany idealnie. Ja tutaj nie chcę, ponieważ moja mama dzisiaj sobie po niego przyjeżdża, więc ja nie chcę go tutaj wkładać, chcę jej to spakuję tak z powrotem, żeby sobie to sama założyła i się tym cieszyła. <laughs> No więc y, ja to po prostu tak spakuję, ale to chciałem właśnie pokazać, że taki pokrowiec jej wybrałem. Bardzo fajne. I y, no, z takim telefonem to jest taka bardzo fajna, bardzo polecam, bardzo polecam te pokrowce. Uważam, że lepiej dołożyć i mieć coś porządnego. Nie wiem, jak to się sprawdzi później. Nie mam pojęcia, jak to się sprawdzi później i jak to będzie później funkcjonowało, ale mogę powiedzieć, że bardzo je polecam, bo już widać, że są dobrej jakości. Jeśli to się nie zacznie zdzierać, ścierać i tak dalej, to je polecam. I są dopasowane już do tego modelu. Także myślę, że to jej się spodoba. Myślę, że jej się to spodoba. Na razie to wsadzę z powrotem tak jak, no, tak jak było. Na razie to o, właśnie tak. E, dobrze. No i cóż jeszcze mogę powiedzieć tutaj? No to jest oczywiście to pudełko, które pokazywałem na początku. No wszystko jest super jakości, wszystko jest super jakości i to widać, słychać i czuć. To widać, słychać i czuć. I co? I teraz możemy przejść już do zrobienia sobie zdjęć i filmów, nakręcenia tych samych filmów i zobaczymy, jak to, jak to będzie, jakie będzie porównanie. Nakręcę. Oczywiście wyczyszczę te aparaty. Aparaty czyścimy, jeśli nie wiecie, naj, najlepiej chusteczką higieniczną i po prostu chuchając na nie, one są zaparowane, one są zaparowane, tak? I wycierając suchą chusteczką higieniczną. Suchą chusteczką higieniczną i wycieramy je suchą chusteczką higieniczną, tak jak teraz tutaj widać. Tak jak ja to robię. Tak i przecieramy. Tak. Ok, dobra. Mhm. A tu jeszcze była ta para. Tak y, najlepiej w taki szybki sposób czyścić. Tak też sobie wyczyszczę tego Cubota. Tak. Jak widać. I przecieramy sobie chusteczką. I przecieramy sobie chusteczką. O, no. Przy okazji sobie to wyczyszczę. Dobra. Ok. No i są już czyste. Już jest czy, czyściusieńki. On już jest czyściusieńki. Tak. I teraz przejdziemy sobie do nagrania tego samego materiału właśnie Asusem i Cubotem H trzy, a później do testu ekranu.
Jeszcze co, o czym chciałem powiedzieć, to chciałem kupić telefon z ładowarką indukcyjną. Bardzo mi zależało na tym, żeby tu było, z tyłu była cewka, żeby można było położyć telefon, ponieważ dla mojej mamy jest to, byłoby to bardzo wygodne, żeby nie musiała podłączać. W tej chwili korzysta z takich kabli magnetycznych, które jej kupiłem i one też są świetne, też są świetne. Z takich kabli magnetycznych, które kupiłem. Jest licznik, licznik poszedł. Tutaj też sobie włączę filmowanie, też idzie licznik. Tak jak widać, i pokażę te dwa filmy. Dobra, już teraz widać jakość. No też kwestia wyświetlacza, ale zaraz porównamy sobie te dwa filmy. Ok, tu włączamy aparat i tutaj też włączamy aparat, tak żebyście to widzieli. Dobra, i mamy tutaj dwa takie zdjęcia.
Dwóch. O, więc jest jakby podwójnie doświetlony. I świeci się tylko choinka teraz. Oraz diody doświetlające. Jak widzimy, tym razem Asus na dole, albo no obojętnie, dobra. Tak, i teraz sobie sprawdzimy w nocy, jak to wygląda. Teraz sobie sprawdzimy w nocy. Tak. Tutaj już widać, że Asus ma mm, o wiele większą światłosiłę. Po prostu wpuszcza więcej światła w obiektyw. Jutro już powinien być naładowany. Duża ładowarka z Cubota, jeszcze większa z Asusa. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy.
Tak jak sobie to wyobraziłem, że to tak mogę pokazać, bo chyba inaczej bym tego nie mógł pokazać. Yy, dobra, widać, widać. Ok, tu włączamy aparat. I tutaj też włączamy aparat, tak żebyście to widzieli. Dobra, i mamy tutaj dwa takie zdjęcia. Pokazywanie filmów tutaj osobno mija się z celem, dlatego że i tak będziecie to oglądać na różnych ekranach, więc nie zobaczycie tej jakości O L E D. Nie da się zobaczyć tej jakości O L E D. Można zobaczyć ją jedynie i porównać z na wyświetlaczu, kiedy są filmowane dwa takie same wyświetlacze. I to właśnie pokażę na filmie O L E D versus L C D. I tutaj nie chodzi tylko o głęboką czerń, ale o ten nieskończony kontrast i żywe kolory. To jest naprawdę to wszystko razem wzięte, to wszystko razem wzięte sprawia, że yy, no, jest ogromna różnica. Teraz włączymy sobie filmowanie. Tutaj tak, cyk. Dobra, filmuje się. Jest licznik. Licznik poszedł. Tutaj też sobie włączę filmowanie. Też idzie licznik. O. Tak jak widać i pokażę te dwa filmy. Dobra. Już teraz widać jakość. No też kwestia wyświetlacza, ale zaraz porównamy sobie te dwa filmy. Dobra, i teraz tak. <clears throat> Ja to będę filmował tutaj tak. I teraz zrobimy trzęsawkę. Dobra, i stop. I stop. I teraz zobaczymy sobie płynność na automatycznych ustawieniach. Myślę, że pięć i to jeśli chodzi o to, kiedy światło się świeci. Tak, i teraz sobie sprawdzimy w nocy, jak to wygląda. Teraz sobie sprawdzimy w nocy. Tak. Tutaj już widać, że Asus ma mm, o wiele większą światłosiłę. Po prostu wpuszcza więcej światła w obiektyw. Tak. O, proszę bardzo, na ciemnym. Właśnie chyba go sobie wymienię, swój telefon, swój telefon sobie wymienię na, na tego Asusa, podobnie jak dla mojej mamy. Dobra, choinkę teraz zobaczymy. Tak.
Taka jest różnica. Ja jeszcze nie widzę tej różnicy, bo nie puściłem tutaj sobie tego filmu, ale taka jest różnica. Co muszę powiedzieć, to są aparaty. Jeden kosztuje tysiąc złotych, drugi kosztuje pięćset złotych, z tym, że tego Cubota H trzy już nie można kupić, ale można kupić inny, podobny. No, różnica pięćset złotych, ale powiem szczerze, już choćby ze względu na sam aparat warto, warto. Nie wiem, kiedy opublikuję ten film, bo nie chcę robić reklamy z tego względu, żeby Asusowi, z tego względu, aby nie potaniały, <laughs> aby nie podrożały <laughs> telefony. Baterie są takie same, ponieważ nie wspomniałem o bateriach, a one są tutaj takie same, mają po pięć tysięcy miliamperogodzin. Z tego co pamiętam, pięć tysięcy miliamperogodzin lub sześć tysięcy trzysta Cubot. Musiałbym sprawdzić. <clears throat> Ale akumulatory są porównywalne. Na plus Asusa jest to, że akumulator w Asusie będzie o wiele lepszej jakości niż ten w Cubocie. I to będzie jakiś polimerowy, przypuszczam, już w tym Asusie, więc będzie on o wiele lepszej jakości, o wiele lepszej jakości. Dobra, i teraz sobie jeszcze inne rzeczy. Tutaj popatrzymy, tak. Taka jest różnica. Na wyświetlaczach tak tego nie widać. Dopiero to wszystko wyjdzie na tych filmach, które tutaj się nakręciły. Dobra, i teraz przy okazji to już wyłączymy sobie nagrywanie teraz. Myślę, że to wystarczy. To jest wystarczający test. Wystarczający test. Naprawdę wystarczający test. Jeszcze zbliżenie choinki, rysunków, miśków i tak dalej. Taka jest różnica. Taka jest różnica. Teraz zrobimy kilka zdjęć. Ok, tak. Teraz zrobimy kilka zdjęć. Mhm. Nie. Poczekaj, Grzesiu. Dobra, tak. Jeszcze tak sobie. Wyłącz nagrywanie.
Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. <laughs>